Cześć, mam na imię Paweł, a to jest projekt Pafsim. W tym projekcie staram się przedstawić różne metody rozwoju osobistego oraz rozwoju w biznesie, z których korzystam i które działają w określonej sytuacji. Jest to mój szósty odcinek mini podcastu. Dzisiaj chciałbym skupić się na sposobie, w jaki możemy zacząć realizować swoje cele. Wiadomo, że trzy czwarte ludzi, którzy zapisują swoje cele na przyszły rok, to znaczy w styczniu postanowienia noworoczne, zapisywanie celów i tak dalej. Trzy czwarte ludzi po miesiącu, czy nawet już po dwóch tygodniach po prostu przestaje już realizować te cele. Dlatego fajnym patentem jest realizowanie celów już w listopadzie, grudniu. Czyli zapisujesz sobie cele i zaczynasz realizować od listopada czy grudnia, czy jakiegokolwiek miesiąca, ale nie od pierwszego stycznia, bo to zazwyczaj nie działa. Sam również też tak miałem, dlatego wiem z własnego doświadczenia, że to bardzo często nie, nie zdaje egzaminu. Kolejną sprawą jest fajny patencik, który znalazłem w książce Zasady Canfielda. Jest to po prostu wypisanie sobie celów do zrealizowania wraz z datami. Powtórzę jeszcze raz. Zapisanie celów, które chcemy zrealizować wraz z datami. Te daty to określony czas, który pozwala naszej podświadomości na działanie z danym celem, na działanie, które jest drogą do realizacji tego celu i zrobienie tej jednej listy powoduje, że nasze życie nabiera sensu i znaczenia. Nie jest tak, przestaje być tak, że budzimy się i żyjemy z dnia na dzień bez jakiejkolwiek satysfakcji czy po prostu zmęczenia życiem, tylko budzi się w nas kreatywność oraz staramy się samoistnie, by dzień po dniu robić ten jeden mały kroczek, który pozwala właśnie zrealizować te cele. I teraz tak, <clears throat> te cele mogą być od... Każdy ma, wiadomo, w życiu swoje cele, więc te cele mogą być jakimiś małymi kroczkami. Nie muszą to być cele, które określają, że zdobędę milion złotych tam w ciągu pięciu lat. Nie. To nie chodzi o takie cele, tylko chodzi o cele konkretne. Czyli zrobić, nie wiem, no na przykład tak jak ja e, założyłem sobie, że pomaluję sobie pokój. Napisałem sobie cel, że pomaluję pokój, wyznaczyłem datę i wziąłem się po prostu do roboty. To nie było tak, że cały pokój pomalowałem od razu, tylko na początku jedną ścianę, drugą ścianę i zostało to zrealizowane w danym terminie. Kolejną rzeczą jest to, że każdy ma marzenia, tylko że tutaj chodzi o to, żeby jasno określić, do którego czasu, w którym momencie jasno określony cel zostanie zrealizowany. Czyli jak ja chcę sobie e, kupić nowe auto i zapisuję sobie jako ten cel, to zapisałem sobie określony model i określony czas, jaki sobie przeznaczę na zrealizowanie tego celu. To jest właśnie bardzo ważne w tym, żeby ten czas nie był nieograniczony, tylko po prostu sobie ten czas e, wyznacza mi termin realizacji. Nawet to, nawet gdyby to e, ten cel nie został zrealizowany, to i tak nie jest to ważne. Ważne jest to, że po pierwsze zapisałeś ten cel, po drugie zapisałeś datę, a po trzecie prób- spróbowałeś, zrobiłeś ten krok. Bo zrobienie kroku w danym celu to już jest coś.
Ważna jest mentalność, motywacja, ale najważniejsze jest działanie. pięć procent dźwigni, czyli rzeczy, które są ważne, plus piętnaście procent rzeczy, które są mniej ważne, daje Ci osiemdziesiąt procent wyników. Czyli na przykład z listy celów, e, czyli na przykład z listy pięciu zwycięstw dziennie, którą stosuję, jednym jest nagrywanie podcastu, jest to dźwignia. Drugie to udział w szkoleniu biznesowym. Trzecie to mniejsze, mniej ważne rzeczy, ale też ważne, czyli granie na gitarze. I czwarte to czytanie książki i piąte to pobudka o piątej rano. Także jedna rzecz, która daje dźwignię do przyszłych rozwojów osobistych i biznesowych, pozwala mi się rozwijać po prostu. Także zostawiam Was tą myślą i pamiętajcie, że najważniejsze są działania. To by było dzisiaj na tyle w tym odcinku. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Cześć.